Audio Jungle. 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 Audio Jungle.
Znajdujemy się w sali biskupów w Wyższym Seminarium Duchownym w Płocku, jednym z najstarszych istniejących ciągle seminariów duchownych na terenie Polski. Przypomnijmy sobie, że Płock to przecież jedna z najstarszych także w Polsce diecezji. To tutaj w tysiąc siedemdziesiątym piątym roku powstaje biskupstwo i trwa ono nieprzerwanie do dnia dzisiejszego. To właśnie z tą diecezją związane było ponad połowa życia biskupa Adolfa Piotra Szelążka. Chociaż był bowiem synem męczeńskiego Podlasia, bo urodził się w Stoczku Łukowskim trzydziestego lipca tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku, to jednak sytuacja polityczna i prześladowanie Kościoła w Polsce spowodowało, że swoje powołanie kapłańskie nie dane mu było realizować w rodzinnej diecezji, ale właśnie w sąsiedniej diecezji płockiej. To tutaj, w tym miejscu, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku rozpoczyna swoje studia seminaryjne. Również w Płocku, dokładnie dwudziestego szóstego maja tysiąc osiemset osiemdziesiątego ósmego roku, w katedrze przyjmuje święcenia kapłańskie. Jako wybitnie zdolny student, pracowity student, był już przez profesorów seminarium skierowany na dalsze studia w Akademii Duchownej w Petersburgu. Przypomnijmy, jedynej wówczas uczelni teologicznej, w której mogli studiować księża katoliccy.
Na miejsce w tej uczelni trzeba było jednak czekać. Stąd przez rok czasu zostaje wysłany do pracy duszpasterskiej jako wikariusz w parafii farnej w Płocku. Po roku czasu rozpoczyna swoje studia teologiczne, które trwają cztery lata i kiedy w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku wraca do Płocka, bardzo długi okres czasu znowu będzie związany z tym miejscem. To tutaj właśnie będzie prowadził wykłady jako profesor seminarium duchownego, a po mianowaniu biskupem Antoniego Juliana Nowowiejskiego w tysiąc dziewięćset ósmym roku, on od tysiąc dziewięćset dziewiątego roku obejmuje po nim funkcję rektora. Będzie ją pełnił aż do wyniesienia na stolicę biskupią, czyli do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. To dzięki biskupowi Szelążkowi w dużej mierze to wszystko, co nastąpiło w Królestwie Polskim po tysiąc dziewięćset piątym roku, znalazło właśnie tutaj w Płocku i dokładnie w tym miejscu, w seminarium, swoje praktyczne zastosowanie. To dzięki niemu została powołana przy seminarium szkoła, która przygotowywała młodych chłopców do matury i odpowiedniego poziomu nauki, tak aby mogli potem podjąć studia filozoficzne i teologiczne w seminarium. Tak właśnie on zapoczątkował niższe seminarium duchowne w Płocku, które jako jedyne z dwóch seminariów, bo drugie było w Częstochowie, przetrwało nawet trudny czas stalinowski, cały czas działając aż do końca lat osiemdziesiątych. To wielki dar dla tej diecezji, ale i także piękna karta w życiu biskupa Szelążka. Poza pracą w seminarium, jako człowiek zdolny, wykształcony prawnik, brał również udział w pracy, jak to wtedy mówiono, w konsystorzu biskupim, czyli dzisiejszej kurii biskupiej. Był także pracownikiem sądu biskupiego, ale to, co w jego sylwetce, w jego duchowości, w jego osobowości było bardzo silne, to związek z lokalną wspólnotą. To właśnie poza swoimi obowiązkami duszpasterskimi, poza obowiązkami profesorskimi najbardziej realizował się w niesieniu pomocy najbardziej potrzebującym mieszkańcom Płocka. To właśnie było podstawą jego zaangażowania w działalność, w działalność Towarzystwa Dobroczynności. To również myśl o chłopcach, aby dla nich właśnie zakładać szkoły, które poza wykształceniem dawały im zawód. To również jego praca w macierzy szkolnej, to również jego praca w wielu organizacjach społecznych i politycznych, w związkach zawodowych rodzących się wówczas, a nawet odważył się startować w czasie pierwszej wojny światowej jako kandydat na posła do, do, do Dumy Rosyjskiej.
tysiąc dziewięćset osiemnasty rok to kolejny rok przełomowy w życiu biskupa Szelążka. Decyzją ówczesnego papieża zostaje wyniesiony do godności biskupa tytularnego Barki, a tak naprawdę miał wspomagać swojego ordynariusza, biskupa Nowowiejskiego, jako biskup sufragan. Jednak jego wielkie zaangażowanie już w okresie pierwszej wojny światowej, podczas okupacji niemieckiej, w pracę Episkopatu Polski, już wtedy przygotowywanie pierwszych dokumentów, które miały kształtować ustrój odrodzonego państwa polskiego, a jednocześnie jego stosunki z Kościołem katolickim, spowodowały, że w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku postanowiono, że to właśnie on obejmie zarząd placówki w Ministerstwie Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego, która będzie zajmowała się sprawami Kościoła katolickiego. Mimo więc wyniesienia go do godności biskupa i oficjalnie mianowania go sufraganem płockim, po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku rzadko w Płocku przebywał. Oczywiście pojawiał się tu przy różnych ważnych uroczystościach, jak zjazdy katolickie, jak uroczystości związane z jubileuszami różnych księży i biskupów. Wspierał także swojego ordynariusza jak tylko mógł, ale główny okres tysiąc dziewięćset osiemnaście dwadzieścia pięć to dla niego przede wszystkim mieszkanie w Warszawie i praca w ministerstwie. Wtedy właśnie też w życiu biskupa Szelążka pojawia się postać bardzo ważna dla Kościoła powszechnego. To nuncjusz Achilles Ratti, który niedługo potem zostanie wyniesiony na stolicę Piotrową jako Pius jedenasty. To właśnie z Achillesem Rattim już w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku biskup Szelążek rozpoczyna pierwsze prace nad wstępnym projektem konkordatu, który ma uregulować stosunki odrodzonego państwa polskiego ze Stolicą Apostolską. Prace nad tym konkordatem przedłużają się. Dopiero zostaje podpisany w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, ale dla mojej opowieści jest tutaj dosyć istotne, że tym przedstawicielem polskiego episkopatu, który w Watykanie ostateczny kształt nadawał temu konkordatowi, był właśnie biskup Adolf Piotr Szelążek. Wtedy zaproszony przez Piusa jedenastego z pełnomocnictwami kardynała Kakowskiego oraz innych biskupów polskich, on na przełomie stycznia i lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku dyskutuje w Watykanie i mimo oficjalnego poselstwa wiele kwestii prawnych właśnie jemu papież zleca jako człowiekowi znanemu i bardzo zaufanemu.
Podpisanie konkordatu i nowa organizacja Kościoła w Polsce to kolejna data przełomowa w życiu biskupa Szelążka. Jeszcze tego samego roku, w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, zostaje mianowany ordynariuszem diecezji łódzkiej. Wiele osób mogło tą nominacją być zadziwionych, ponieważ biskup Szelążek zawsze związany był z episkopatem tak zwanego Królestwa Polskiego, jak mówiono o dawnej kongresówce. Wyniesienie go jednak do godności biskupa łódzkiego miało bardzo głębokie uzasadnienie. Sytuacja po podpisaniu pokoju ryskiego oraz sytuacja polityczna, stosunki polityczne między Polską i Związkiem Radzieckim, a przede wszystkim bardzo ciężkie czasami doświadczenia, jakie niosła tamta rzeczywistość dla Kościoła katolickiego na Wołyniu, wymagały pasterza odpowiednio przygotowanego do pełnienia funkcji właśnie w tamtym rejonie. Najbliższe lata, dziesięciolecia pokazały, że biskup Szelążek ten egzamin, przed którym Stolica Apostolska postawiła go w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku, zdał celująco kolejny raz w swoim życiu. Jako ordynariusz diecezji łódzkiej, a jednocześnie prawnik, rozpoczyna swoje rządy od synodu diecezjalnego. To jeden z bardzo ważnych punktów w historii tej diecezji, ponieważ biskup uważał, że wszelkie reformy, cała odnowa Kościoła, jeżeli ma się dokonać, to przede wszystkim o jasną sytuację normatywną, w jakiej Kościół katolicki tam ma działać. Stąd w tym samym roku, w którym zwołuje synod diecezjalny, i tu bardzo ciekawa sylwetka duchowa biskupa się jawi, postanawia, że swoją nową diecezję poświęci osobie wyjątkowej w tamtych czasach, osobie, o której mówiło się w całym świecie katolickim, mianowicie świętej Teresie z Lisieux. Tak się składa, że biskup Szelążek zarówno w dwudziestym trzecim roku uczestniczył w jej beatyfikacji, a w dwudziestym piątym roku w Rzymie w kanonizacji świętej Teresy. Zawierzając więc jej tą swoją nową diecezję i wszystkie problemy, i dzisiaj wiemy, jak bardzo złożone problemy Wołynia, liczył na dodatkowe wstawiennictwo tej, jak to wtedy mówiono, nowej patronki, którą zachwycony był także wspomniany tutaj przeze mnie Pius jedenasty. I tak się stało, że właśnie Pius jedenasty swoim dekretem postanowił, że obok dotychczasowego patrona diecezji łódzkiej, czyli świętego Stanisława, biskupa i męczennika, również święta Teresa będzie patronowała wspólnocie Kościoła Wołyńskiego.
Biskup Szelążek poza kultem dla świętej Teresy, poza osobistymi kontaktami, które wiązały go z siostrą rodzoną świętej Teresy, czyli matką Agnieszką, był w dużej mierze zapatrzony również w duchowość świętej Teresy. Stąd w diecezji łódzkiej powstają kółka terezjańskie, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku to właśnie biskup Szelążek pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, mając pozwolenie Stolicy Apostolskiej, zakłada zgromadzenie sióstr świętej Teresy od Dzieciątka Jezus, które będzie tak naprawdę owocem jego duchowości i będzie kontynuowało jego dzieło, wielkie dzieło szerzenia wiary, troski o potrzebujących, a zwłaszcza wychowanie młodzieży już po śmierci biskupa. Zgromadzenie, tak jak i biskup, przechodzi bardzo ciężkie czasy w okresie drugiej wojny światowej. Przypomnijmy, że Wołyń to najpierw okupacja sowiecka, później okupacja niemiecka, później słynna dzisiaj już rzeź wołyńska, a wreszcie ta sytuacja, która spotkała ludność polską w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym i tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, czyli przymusowa deportacja do nowych granic państwa polskiego, często wyrywając ludzi z wielowiekowych tradycji, związku właśnie z tamtą ziemią, była dla wielu rodzin wołyńskich, katolików wołyńskich ogromną traumą, która, pamiętajmy, składała się na jeszcze gorsze doświadczenie, jakie wynikało z okresu drugiej wojny światowej. I tu dochodzimy do kolejnej daty przełomowej w życiu biskupa. Tak się złożyło, że jako jedyny przedstawiciel episkopatu Polski doświadczył on w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku kolejnego nowego etapu w swoim życiu, etapu, który właściwie przygotowywał go na śmierć męczeńską. Dokładnie w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, w nocy z trzeciego na czwartego stycznia, biskup Szelążek zostaje aresztowany na skutek odmowy opuszczenia Łucka i swojej diecezji, gdyż władzom sowieckim tłumaczył się, że zwolnić go z obowiązków pasterskich i biskupich może tylko Stolica Apostolska i dlatego on w swojej diecezji pozostaje. On, a także wielu innych księży zostaje wtedy aresztowanych przez Służbę Bezpieczeństwa Ukrainy i przez prawie półtora roku biskup przebywa w więzieniu w Kijowie, gdzie jest przygotowywany proces. Całe dochodzenie, całe śledztwo prowadzone przez prokuratora zmierza do tego, żeby biskupowi postawić największy zarzut, to znaczy zdrady państwa na rzecz Stolicy Apostolskiej. Za takie przestępstwo w tamtych czasach była tylko jedna kara – wyrok śmierci. I wszystko, co związane było z procesem i co było przygotowane i później przekazane do Moskwy, Było właśnie skierowane z prośbą o to, aby w wypadku biskupa Szelążka nie, sta- nie stosować żadnej ulgi, czy to ze względu na jego wiek, czy to ze względu na jego zasługi, bo pamiętajmy, przecież miał zasługi i w porozumieniu tysiąc dziewięćset piątego roku, i w traktacie ryskim, i w wielu innych ważnych dokumentach także rangi międzynarodowej. O tym wszystkim zapomniano. Najważniejsze było to, że jako Polak i jako oddany Stolicy Apostolskiej biskup przeciwstawił się władzy sowieckiej. Za to w tamtych czasach groziła kara śmierci. Jednak działania wielu osób, między innymi także dyplomacji międzynarodowej, działania Stolicy Apostolskiej poprzez Stany Zjednoczone, a również zaangażowania wielu innych osób spowodowały, że biskup Szelążek nie zostanie ostatecznie skazany na karę śmierci, ale w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku karę śmierci zamieniono mu na przymusową deportację w granice odrodzonej Polski. Tak to się stało. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku biskup pod obstawą służby specjalnej jest przetransportowany do granicy Polski, a później przejęty przez polskie wojsko. Trafia najpierw do Kielc, a później po krótkim pobycie ze względu na bardzo słaby stan zdrowia wyszedł po półtorarocznym więzieniu w Kijowie, przebywa w Warszawie, wraca do Kielc, a stamtąd jego droga wiedzie już do Zamku Bierzgłowskiego koło Torunia, gdzie spędzi swoje ostatnie lata życia. Zapewne nie jeden z widzów postawi wtedy pytanie, czemu to nie Płock, ale Zamek Bierzgłowski na terenie diecezji chełmińskiej stał się tym ostatnim przystankiem życiowym biskupa Szelążka. Wynika to z tradycji, wynika to z historii diecezji płockiej, która w okresie drugiej wojny światowej poniosła ogromną stratę. To jaka, jako jedyna polska diecezja w czasie drugiej wojny światowej z rąk Niemców straciła obu biskupów. Zarówno arcybiskup Antoni Julian Nowowiejski, jak i biskup Leon Wetmański zostają zamordowani w obozie w Działdowie. Po nich przejmują władzę w diecezji, rządy w diecezji, która, przypominam, znajduje się na terenach tak zwanych wcielonych do Rzeszy, inni kapłani. Jednak Płock na swojego biskupa od tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku musi czekać aż do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Stąd właśnie wieść o tym, że biskup Szelążek przeżył, o tym, że jest w Polsce. Trafia tutaj do Płocka w tym momencie, kiedy ciągle nie ma jeszcze biskupa, kiedy także ówczesny prymas August Hlond i Stolica Apostolska zastanawia się, kogo w Płocku mianować kolejnym biskupem. W tych właśnie złożonych Złożonej sytuacji dla diecezji płockiej. Przypominam, diecezja ta straciła w czasie drugiej wojny ponad stu dwudziestu kapłanów, straciła dwóch biskupów, budynki seminarium, kurii, pałacu biskupiego zostały zdewastowane przez Niemców. Ta wyjątkowo trudna sytuacja Kościoła Płockiego powodowała, że dla biskupa Szelążka tutaj właściwie miejsca w tym momencie zabrakło. Później dopiero biskup Szelążek z korespondencji z rodziną arcybiskupa Nowowiejskiego dowiedział się, jaki męczeński okres ta diecezja przechodziła i z pełnym zrozumieniem, mieszkając w Wierzgłowie, przyjmował wizyty swoich dawnych kolegów, profesorów, a także spotkał się, i to kilka razy, z nowym biskupem płockim, Tadeuszem Pawłem Zakrzewskim, z którym dopiero podzielił się tam w Bierzgłowie swoimi wojennymi przeżyciami. Dzisiaj pamięć o biskupie Szelążku w Płocku to przede wszystkim pamięć wyjątkowego, jak na tamte czasy przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku kapłana, który zarówno swoją duchowością, jak i swoim oddaniem młodzieży, kształceniu nowych pokoleń kapłanów, ale również swojemu wielkiemu patri- patriotyzmowi spowodował, że Płock zyskał miano wśród wszystkich stolic biskupich Aten polskich tego przełomu. To rzeczywiście środowisko naukowe, które, które tutaj zgromadziło się w seminarium za rektorstwa biskupa Szelążka, a wcześniej biskupa Nowowiejskiego, spowodowało, że nie tylko studia seminaryjne i nie tylko formacja kapłańska, ale również badania naukowe były bardzo daleko posunięte w porównaniu z innymi polskimi diecezjami. Niestety to wszystko zostało przerwane brutalnie w czasie drugiej wojny światowej, kiedy to nie kto inny, tylko wykształceni Niemcy najpierw zniszczyli bardzo bogate zbiory biblioteki niemieckiej, to, co było cenne, wywieźli do Królewca, a większość profesorów na czele z rektorem zostało w czasie wojny zamordowanych. Gdyby biskup Szelążek pozostał w diecezji płockiej, prawdopodobnie jego koniec byłby taki sam jak arcybiskupa Nowowiejskiego i biskupa Leona Wetmańskiego. Pan Bóg jednak postawił przed nim jeszcze inne zadanie przeprowadzenia przez bardzo trudny okres prześladowań drugiej wojny światowej wspólnoty Kościoła katolickiego na Wołyniu. Tam zapisał swoją najpiękniejszą kartę życia, którą później zakończył jako biskup wygnaniec w lutym tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku w Zamku Bierzgłowskim.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.